Blisko trzydziestu uczestników wzięło udział w turnieju szachowym zorganizowanym przez Tadeusza Kielana i kandydatów jego komitetu na radnych Gminy Wiejskiej Lubin. Zaproszenia na turniej skierowano do mieszkańców gminy Lubin, jednak w turnieju udział wzięły również dzieci z Lubina, Ścinawy, a nawet ze Strzegomia. Nikt nie znalazł się tam przypadkowo, bo nawet najmniejsi uczestnicy turnieju to wielcy pasjonaci szachów.
Muszę się zastanawiać, muszę uważać na przeciwnika, ruchy, ba- bardzo dużo, dużo tutaj jest skomplikowanych rzeczy, ale bardzo fajnie się gra.
I nie ma się co dziwić dzieciom, bo szachy fascynują także dorosłych. Podobnie samego organizatora, który jest wytrawnym szachistą.
Grałem w szachy, ale rzadko ostatnio, bo brak czasu oczywiście o tym decyduje. Natomiast grałem i to dużo tu właśnie w Lubinie, uczęszczając do ogólniaka i tu właśnie sekcja w Centrum Kultury Muza, wcześniej w D K Z M-ie. Tutaj miała swoją siedzibę i tu rozgrywaliśmy rzeczywiście liczne, liczne turnieje. Natomiast teraz coraz rzadziej. A jeżeli chodzi o porównanie z polityką, pewnie tak. Dlatego, że no jest to gra taktyczna, wymagająca logicznego myślenia, przewidywania długofalowego i naprawdę trzeba sięgać. Czasem trzeba obliczyć jakiś ruch z uwzględnieniem kolejnych, nie wiem, dziesięciu, piętnastu. No ci najlepsi arcymistrzowie nawet potrafią kilkadziesiąt ruchów do przodu przewidzieć sytuację na szachownicy.
Specjalną atrakcją dla uczestników była symultana szachowa z Tadeuszem Kielanem. Turniej odbył się w sali Błękitnej Centrum Kultury Muza. Wcześniej Tadeusz Kielan próbował zorganizować imprezę w budynku Gminnego Ośrodka Kultury w Raszówce, jednak bez skutku.
No to pewnie pani redaktor słyszała, jaką otrzymałem odpowiedź na moją prośbę yy, związaną z, organizo- z zorganizowaniem takiego właśnie turnieju w świetlicy w Raszówce. No, bez komentarza właściwie.
Janusz Łucki, dyrektor GOK-u, na pismo Kielana udzielił odpowiedzi negatywnej, nie podając nawet przyczyny. Uczestnicy pierwszego turnieju szachowego Tadeusza Kielana rozegrali po siedem rund. Dla najlepszych przygotowano upominki, dyplomy i puchary w kształcie figur szachowych ufundowane przez Tadeusza Kielana, który planuje, jeśli wygra wybory, wprowadzić we wszystkich szkołach gminnych bezpłatną naukę gry w szachy.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas cztery tory do kręgli klasycznych od osiemnastu złotych za godzinę za jeden tor oraz dwa tory do bowlingu od trzydziestu złotych za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem trzydzieści pięć lub zero siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia osiem wewnętrzny dwanaście. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Polędwiczki wieprzowe z sosem kurkowym, grillowany łosoś podawany ze szparagami i boczkiem na sosie porowo-szafranowym, penne ze szpinakiem i tuńczykiem, czy też tradycyjny schabowy ze słuszną porcją zasmażanej kapusty. To tylko niektóre propozycje z nowego menu restauracji w Centrum Kultury Muza.
Nowe menu to kolejny akcent z okazji czterdziestopięciolecia Centrum Kultury Muza. Dostosowaliśmy je do potrzeb naszych gości.
Aby zaspokoić apetyty i najbardziej wyrafinowane gusta swoich gości, tutejsza kuchnia przygotowała jeszcze wiele innych dań, które znalazły się w nowej karcie.
Wszystkie nasze dania wykonywane są na świeżo, ze świeżych produktów.
Owocowa fantazja, bakaliowe szaleństwo, suflet czekoladowy z lodem waniliowym na musie malinowym i panna cotta otulona jabłkiem w cynamonie. To nowe propozycje dla łasuchów. Restauracja w Centrum Kultury Muza w Lubinie to od wielu lat sprawdzone miejsce zarówno na spotkanie towarzyskie, rodzinny obiad, jak i kolację we dwoje. Polecamy i zapraszamy codziennie od godziny dwunastej.